Kto wygra szybciej Juventusem Ligę Mistrzów? Ale będą małe utrudnienia.
Dzień dobry. Wreszcie chciałem zobaczyć, jak Juventus wygrywa Ligę Mistrzów.
Zasady. Usuwamy sobie nawzajem trzech zawodników w formie statków. Przed każdym sezonem blokujemy trzy narodowości, których przeciwnik nie może użyć, ale w ostatnim sezonie możemy kupić kogo tylko chcemy. Transfery muszą być zawsze z wylosowanej ligi. W pierwszym sezonie mamy 50 milionów budżetu, w drugim sezonie 100 milionów, w trzecim sezonie 200 milionów, a w czwartym 400 milionów. Podczas sezonu, jeżeli zdobędziemy Puchar Krajowy, wygramy ligę, wygramy Europejski Puchar lub nasz zawodnik zdobędzie Króla Strzelców, Króla Asyst lub będzie miał najwięcej czystych kont. Ile zdobędziemy osiągnięć, tyle możemy usunąć zawodników przeciwnika. Każdy trofeum to też punkt, co każdy sezon bierzemy udział w coraz trudniejszych rozgrywkach i ważne, zostaw suba, bo czemu nie? To teraz możesz przemieszać oficjalnie skład.
Czterech zawodników, których nie chcę, żebyś mi trafił, bo naprawdę będzie mi źle z tym wszystkim.
Ja największą sympatię mam do Bremera, Locatelliego, Di Gregorio, więc nie chciałbym ich stracić. Jako że jesteś gościem, to możesz pierwszy strzelić z defensywnym pomocnikiem.
4-3-3 mówisz, tak? Kurde, tak podkreśliłeś tego defensywnego pomocnika, co?
Może specjalnie, może tam jest... Nie wiem kto.
A z tej okazji strzelę ci w prawe skrzydło chyba, co?
No nie będę się bawił w zmiany, ale może chcesz zmienić.
Nie, nie, zostajemy.
<laughs>
Ja nie mogę pierwszego wyboru zmienić.
To Locatelli, więc on nie zagrał u mnie w składzie, a z tymi pomocnikami w Juventusie to ciężko. Chyba Koopmeiners będzie grał. Dobra, to teraz ja ci strzelę.
Ja mam formację ogólnie 4-2-1.
To ja ci strzelę w środek obrony, ale ten prawy, bo to ma trzech obrońców, nie?
Mhm.
Chyba tam ktoś jest, czuję to.
Rozumiem, że nie zmieniasz, tak samo jak ja.
Nie, jeszcze nie.
Ja już nie chcę tego odcinka nagrywać, naprawdę.
Bremer, prawda?
Nie.
Yildiz.
Tak.
O, ale strzał.
No, mi się już nie chce mi się brać już udziału w tym odcinku.
To dawaj, teraz możesz się zemścić i mojego Yildiza strzelić.
Dobra. Bramkarz.
I oczywiście bez zmian.
Nie, ja już nic nie będę dzisiaj zmieniał, mam... Nie.
Jest to zawodnik nowy z Kanady.
O, Jonathan.
No i ja będę musiał grać tym Vlahoviciem śmierdzącym.
Nie no, jeszcze jest Arkadiusz, nie?
Ale ten środek obrony kusi, kurczę. Ja bym powiedział, że teraz środkowy, obrońca środkowy ten.
Kurwa, ja
Brzydko.
<laughs>
Brzydko.
Nie, naprawdę.
Ale...
Naprawdę.
Naprawdę.
Bierzemy ostatecznie.
Ostatecznie, no.
Jonathan David.
Strzał za strzał, no cóż.
Jezu, jest tyle zawodników, których bym przebolał. Nie no, ja wiem, że mi zestrzelisz tego Bremera zaraz, naprawdę.
Nie, jeszcze ja mam tego Bremera, boję się.
Lewy środek obrony.
Mogę ci nawet podpowiedzieć, że to nie jest kluczowy zawodnik Juventusu. Ale w karierze może być dobry, może zmienić.
Za po tym Ildizie nic nie zmieniam, nie?
To ci powiem, że to jest Douglas Luiz. Nie boli, tylko straciłem dwóch środkowych pomocników, to trochę boli. Jeszcze ja, a kogo byś jeszcze nie chciał stracić? Bremera, nie?
Zostaw Bremera i Thurama ewentualnie, bo go lubię.
Dobra, to ja bym powiedział... A napastnik teraz mam.
Brzydko.
Nie, pierdolę, pierdolę, kurwa, jest.
Bremer! To ustawka jak chuj.
Chuj w to.
<laughs> To ale trzy strzały, Boże, nigdy w tych statkach nie idzie, a teraz akurat. Dobra, to będzie dobry odcinek, widzowie, to będzie dobry odcinek. Chyba że to nie jest Bremer.
Czyli nie zmieniamy.
Nie, nie.
Kalulu.
No, ja już się podjarałem.
Brzydko.
Nie no.
Brzydko.
To Bremer to jest. Jakie są szanse, że... Nie, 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 nie.
Tu macie podsumowanie tego, kogo straciliśmy. No myślę, że Alvin jest troszkę do tyłu.
Jezus Maria.
A teraz możemy zablokować trzy narodowości oczywiście. Więc no, jaki mi zablokujesz?
A to ja mogę pierwszy wybrać?
No.
No słuchaj, potraktowałeś mnie naprawdę obrzydliwie i myślę, że nikt się nie obrazi, jeśli powiem, że blokuję Brazylię, Hiszpanię i Anglię.
To ja ci zablokuję Francją, Anglią, no i Hiszpanią.
Super.
To teraz jeszcze wylosujemy, z jakiej ligi możemy robić transfery. W pierwszym sezonie budżet nasz to, nie pamiętam, 50 milionów tylko, więc naprawdę ten pierwszy sezon będzie ciężki. Chcesz ekran, czy mi zaufasz na słowo?
Możesz dać, tak żebym miał tutaj.
Po tym jak ci wystrzelałem, to jest w pełni zrozumiałe. To chcesz najpierw, nie?
No.
Zobacz, leci, leci i będzie Serie A.
No dobra.
A ja mogę robić transfery i będę miał Bundesligę.
Niemożliwe, nie wylosowało Premier League wyjątkowo.
Kogo kupiłeś, Alvin?
Na sam początek jest wielki powrót, jest to Moise Kean, więc Moise Kean wraca do Juventusu po sezonie, bardzo dobrym sezonie we Fiorentinie oraz również takie małe doświadczenie na środek obrony, ponieważ niestety Bremer został mi bardzo brzydko zabrany, no to musimy pójść właśnie w finalistę Ligi Mistrzów, czyli pan Francesco Acerbi.
A u mnie, co ciekawe, też jest powrót, bo wraca Emre Can za 25 milionów. No i też taka, no, zmarnowany talent idzie teraz do Juventusu, czyli Götze za 20 milionów, więc
Ale kurde, 20 baniek za Götze? Ceni, kurde, chłopak.
zostaje nam po 5 milionów, tak?
Tak.
Będziemy mieli na kolejny sezon te 5 milionów, tak ustaliliśmy i teraz przejdźmy do tego pierwszego sezonu, czy ktoś coś wygra.
Pewnie nie.
To tak się prezentują nasze składy po tych świetnych transferach i też zakończyliśmy sezon. U mnie powiem wam Götze Baller, a u ciebie masz jakieś predykcje, kto sobie dobrze poradzi?
Wydaje mi się, że właśnie, kurczę, no w wyjściowym składzie nie ma Vlahovicia, ale widziałem, że on często tam mi się właśnie przewijał ze statuetką, więc chyba Vlahović będzie jednym z lepszych razem z, kurczę, nie wiem.
Dobra, to może zacznijmy od... Widzimy tabelę.
O nie, ty wygrałeś ligę!
Nic nie mówię, <laughs> nic nie mówię.
A nie, drugie masz!
A, bo ty widzisz ekran. Drugie mam, drugi. Inter o jeden punkcik, o jeden punkcik.
Powiem ci tak, ja mam piąte, a Inter zdobył u mnie 93 punkty.
O kurde.
Ewidentnie tutaj tryhardowali.
To nie miałeś szans. Puchar Włoch. Kurde, wygrałem jednak.
Co ty gadasz?
No.
Ja wygrałem z Napoli 3-2.
No, czyli mamy po jednym strzale. Bałem się, że nikt nie będzie miał strzałów, ale jeszcze zobaczmy, może będzie król strzelców i król asyst. Kto wie. No, u mnie nie.
U mnie na pierwszym jest chłopie Depay, który władował 32 bramki. A co jest najgorsze? Vlahović, chłopie, 28 bramek. Wygryzł tutaj Kena, bo Kena chyba tutaj w ogóle... No nie ma. Jest McKennie, chłopie, jest McKennie, nie ma Kena. 12 bramek McKennie. Co tu się dzieje?
No, mnie nie było w top 5, ale Mauro Icardi gra w Milanie. PR i tak on ma słaby, to teraz by miał <laughs> naprawdę jeszcze gorszy.
A w asystach u mnie...
O, u mnie Koopmeiners na pierwszym.
A u mnie na drugim, więc ty masz dwa strzały. Ja mam jeden. Czy zobaczmy czyste konta.
Kurde. Ty, bo ja mam niby drugi, ale mam ex aequo. Bo ja mam 11, 38, 11, 38.
Żeby było ciekawe, to ma strzał. Ja też mam strzał, bo u mnie Di Gregorio na pierwszym 14 czysty kąt. Alvin będzie miał 3 strzały, ja 2.
Czyli rozumiem, znowu trzeba zmieszać.
Dobra, ja wymieszałem ogólnie, więc to ty najpierw strzelaj, bo masz więcej strzałów niż ja.
Tym razem lewa obrona.
Szczerze? Albo dobra, żeby nie było, to zapytam cię, czy chcesz zmienić.
Może chcę zmienić na przykład?
No to jak chcesz, to dawaj.
Na prawą obronę chcę zmienić.
Że PO?
Tak.
No, ciekawe. No i zostajesz przy tym.
No tak, no już nie raz zmieniłem, to no nie będę cały czas zmieniał, nie?
<laughs>
Brzydko.
Bremer, ja.
Brzydko.
Jest! Udało się odkuć.
Ale no będziemy musieli szukać środkowego obrońcy. Kurde, ten środek obrony on dawał, to dam środek obrony ten po prawej bardziej.
Czyli PSO.
Tak.
No zapytam, no może też chcesz zmienić.
To chcę na ten lewy.
Chciałem bardziej tak pod content zapytać pod tę zmianę, bo Thurama się pozbywam, aczkolwiek jakoś specjalnie nie pomógł mi w tym poprzednim sezonie, więc czyli ja mam jeszcze dwa strzały i ty masz jeden.
Tak.
No to ja bym ci teraz się pozbył, wiesz co, tego SPDK, ten środek, dosłownie sam środeczek, SPDK.
Ja nawet cię nie pytam, jest to Thuram. Thuram za Thurama.
No i ostatni strzał, słuchaj. Nie wiem w sumie, w co bym chciał, żebyś nie trafił. Może Vlahovicia, bo Vlahović faktycznie fajnie mi tutaj pomógł.
W karierze akurat jest dobry, ale ja strzelę w bramkarza.
Ostateczna decyzja.
Tak.
No jest to Cambiasso niestety. No ale...
Ale w karierze jeszcze da się...
Tak, da się go zastąpić. Dobra, czyli teraz ja mam dwa strzały.
Jeden.
Prawy środkowy pomocnik, to ostatecznie.
Gonzales. Nie boli, ale zabolał na pewno mnie Bremer.
O to chodziło, słuchaj.
No ale też oczywiście teraz blokujemy 3 narodowości kolejne. Później naprawdę w ostatnim sezonie będzie ciężko kogokolwiek kupić i kogo dalej blokujesz.
Francja, Niemcy i Argentyna.
Dobra. A ja ci zablokuję, powiedzmy... A niech będą Niemcy. To jaka jest dobra narodowość jeszcze? Niech będzie Brazylia. Portugalia. O. A ja wylosuję nam jeszcze, z jakiej ligi możemy kupić zawodników. Ale przypominam, w drugim sezonie mamy aż 100 milionów, więc jest więcej możliwości. I jest to La Liga.
No dobra, coś tam można wykombinować chyba.
Dobra, jeszcze mi ligę, z jakiej mogę korzystać. O, chyba będzie dobrze. Albo nie. Kurde, Serie A. Liczyłem na Premier League, bo było obok. No przejdźmy do transferów. No na pewno będzie trzeba trochę pomyśleć. Było trzeba trochę pomyśleć, bo tyle narodowości, co sobie pokasowaliśmy, że stwierdziłem, że chyba przesadziłem z tymi zasadami, ale coś wymyśliliśmy. Ja wprowadziłem Acerbi 7,5 miliona, ale też postanowiłem totalnie osłabić Inter, przez to, że tak sobie dobrze poradził, bo ściągnąłem jeszcze Çalhanoğlu za 57 milionów, no i też Szwajcaria Somera 87 overalla, więc naprawdę te transfery moje uważam, że dobre i jeszcze zostało mi 31 milionów, ale zostawię sobie na później, bo totalnie nie mogłem nikogo znaleźć.
U mnie wleciał najpierw na lewą obronę Alaba z Realu Madrid. Również z Realu przyszedł Brahim na skrzydełko i na SO Jimenez z Atletico i łącznie mi to wyniosło 101 milionów i pół, a mieliśmy jeszcze piątkę w banku, więc wszystko się zgadza.
Zobaczymy, kto teraz więcej osiągnie w tym sezonie, bo pamiętajmy, teraz gramy w Lidze Konferencji i może ktoś tam wygra.
Myślę, że ekipa Taki, no, na półfinał bym powiedział, że jest.
Mocne słowa jak na kibica Juventusu. Widzowie, działo się chyba dużo. Tak się prezentuje mój skład. Mój Acerbi ma już 79 overalla.
Mój też.
Çalhanoğlu to był taki piłkarz. Zobaczycie zaraz sami.
Ja się boję sprawdzać, powiem szczerze, tych statystyk wszystkich, naprawdę. Ja widziałem, jak to wszystko wyglądało. Znaczy, powiem szczerze, spodziewałem się gorszego wyniku, bo skończyłem ostatecznie na piątym, więc podobny wynik, w sumie ten sam wynik co ostatnio. I na pierwszym Milan.
U mnie, no walka o mistrza była z Interem. Identyczne statystyki. 22 wygrane, 10 remisów, 6 porażek. Tutaj zdecydowały chyba mecze bezpośrednie albo bilans bramkowy i wygrywam to właśnie ja. 76 punktów, no sami zobaczcie, wszystko to samo, wszystko.
Yeah.
Jeden strzał po mojej stronie, a jestem pewien, że wygraliśmy też Puchar Włoch, więc Albin będzie miał tak w tym sezonie, że sobie nie wyobrażacie.
Brzydko.
U mnie Puchar Włoch wygrał Napoli. No w półfinale odpadłem. Zobaczę jeszcze ligę konferencji. Chelsea wygrało konferencję z Kopenhagą, także mocnego oponenta po prostu dostałem. Odpadłem w... Czekaj, gdzie to jest? Ja odpadłem, wyobraź sobie, w 1/8 finału. Ale jeszcze w sumie, jeszcze może mnie uratować król strzelców teoretycznie. No tutaj jeszcze jest potencjał, no ale...
U mnie, no zająłem czwarte miejsce w fazie ligowej. Ogólnie w 1/8 trafiłem na Legię, pokonaliśmy ich 6-4. Nie tak łatwo było. W ćwierćfinale trafiliśmy na Real Betis, pokonaliśmy ich 5-2. W półfinale Apoel 6-1. W finale nie zgadniesz, kogo miałem.
Chelsea.
Kopenhagę. I Kopenhagę pokonaliśmy 3-0, więc mamy kolejny strzał. Transfery on dały, ale pamiętajmy, Alvin jeszcze może nadrobić w Królach Strzelców.
Nie, zrobiłem błąd. Przez przypadek wyszłem bez zapisywania.
Chyba przed ostatnim meczem chyba ci załapie.
Czytaj karierę. No nie. <laughs> Tak.
Jesteś na początku.
No jebane pady od PS5, a dawałem na sam dół. Zakładam, że raczej nie ma opcji, że tam ktoś cokolwiek miał.
To ja tylko dopowiem, że królem strzelców nie był nikt u mnie. Castellanos znowu męczy dalej. W asystach Çalhanoğlu. 10 asyst, więc 4 strzały luźne. A w czystych kontach De Gea, więc 4 strzały, ale powiem ci, ja daję ci po prostu jeden strzał.
Dziękuję bardzo.
To wymieszaj skład i zaczynamy strzelanie. To zaczynamy 4 strzały moje, a później twój ostatni, może będzie najbardziej kluczowy.
Ja nie wiem, czy w ogóle chcę kogokolwiek z tego składu, więc...
To może strzelę w 4 pozycje od razu i bez zmian, co ty na to?
Dawaj. Dobra.
To ja bym strzelił bramkarza, napastnika i dwóch środkowych obrońców.
Nie jest źle, bo to jest Di Gregorio, João Mario, Acerbi i Conceição, więc wydaje mi się, że jestem w stanie poradzić sobie bez nich.
Tym bardziej, że będziemy mieli 200 milionów, więc to też sporo zmieni. Czekaj, ja tylko przemieszam, bo coś czuję, że twój jeden strzał mnie bardziej zaboli niż moje 4.
Dobra. Nie sądzę, nie sądzę.
<laughs> Dobra, dawaj.
Pójdę na prawego obrońcę, bez zmian.
Bez zmian.
Tak.
Nawet jak ci powiem, że to najsłabszy zawodnik na boisku.
Nie obchodzą mnie takie rzeczy.
Dobra, to jest João Mario.
Powiem ci tak, że Mario u mnie był często w Team of the Week, więc to jest po prostu ukryty potencjał.
To jeszcze zablokujmy sobie narodowości i ja zacznę. Włochy, Argentyna, Norwegia, żebyś tam Haalanda nie miał okazji kupić ewentualnie.
To ja bym ci jeszcze zabrał na pewno Holandię.
No tak na wszelki wypadek Egipt, gdybyś miał tę Premier League, pewnie byś Salaha sobie wziął.
O kurde, no jest...
I myślę, że jeszcze polecimy w... Czekaj, bo coś jeszcze nie zabrałem z takich fajnych narodowości.
No ja siedzę cicho <laughs> do tego.
<laughs> Wszystkie takie topki ci zabrałem, mi się wydaje. No Włochy ci chyba dam jeszcze.
A, jeszcze z jakiej ligi możemy zrobić transfer? A może najpierw dla ciebie.
Jakąś dobrą, bo ja naprawdę, u mnie jest dramat.
Nie wiem, czy to dobre będzie, ale tam jest dużo narodowości od ligę.
No dobra, no da się coś tam wykombinować.
A ja dostanę...
Premier League, możemy lecieć dalej.
Nie, o chyba to samo. To tutaj Portugalczycy mogą mnie uratować.
No dobra, czy teraz 200 baniek.
200 baniek i kogo kupimy? Mam wrażenie, że sporo transferów się pokryje. Zacznij może.
Wrócił David na sam początek, bo on jest nowym transferem, ale musieliśmy go najpierw się pozbyć, ale wrócił. Następnie oczywiście Chwicza Kvaratskhelia, no to było dosyć oczywiste, no bo no nie oszukujmy się. I obrona została wzmocniona, bo wleciał Pacho na środek obrony i jeszcze pan Singo na prawą obronę.
Dobra, to jednak trochę jest inaczej. O Pacho też myślałem, ale oczywiście u mnie też wleciał Kvaratskhelia. Pat też, Nuno Mendes.
No miałeś trochę więcej możliwości.
Za João Mario Hakimi z Maroka.
A myślałem o nim, ale zabrakło funduszy.
Jak szukaliśmy transferów, to powiedziałeś o jednym zawodniku z Kosowa, Zerkowa, też do mnie przyszedł. Widzowie wiedzą, że to moja ulubiona narodowość, więc musiałem go pozyskać dla widza. Więc co, takie składy są nasze i zobaczmy, czy wygrają Ligę Europy.
Dobra, wszystkolwiek wygrają.
Tak się prezentują składy po całym sezonie, przedostatnim sezonie. U mnie to wygląda świetnie, a Czerbiemu spada overall, ale no czuję, że było dobrze w winie.
No ja czuję, że na pewno pucharu ważnego nie zdobyłem, ale liga, kurde, czuję, że jest zasięgu, no i może ten król strzelców i coś. Czuję, że ten David naprawdę chyba tutaj odpalił, nie, więc...
Pokaż swoją ligę, no.
No naprawdę?
Nie?
Na czwartym jestem, a przysięgam, że... Nie wiem.
Zaskoczyłeś mnie. A ile masz punktów?
No, 75.
Ty, to sporo.
Sporo, ale Milan miał 87.
Nie no, tego się nie spodziewałem. No ja osobiście wygrywam, ale mam 81 punktów, więc u mnie chyba liga była trochę łatwiejsza. A, tak.
Ja pierdzie, co ja robię nie tak, ty? Dobra, ja zobaczę strzelców.
Puchar.
Brzydko. Od Lukaku się odpalił 34 bramki w 38 meczach, ja nie mam siły.
Ale u mnie też jest Lukaku, ale ma 29 bramek.
Ja nie mam siły. David jest na trzecim.
Kvaratskhelia 22 bramki.
Ja jakiś strzał będę miał? Nie. Chociaż czekaj, no teoretycznie jest Koopmeiners ma 10 asyst, tyle samo co Neres, tylko że miał dwa spotkania mniej.
Nie patrzmy na to. To ma strzał, ja w asystach nie mam.
Czy za konta jest Carnesecchi, De Gea, Sommer, Mike Maignan i dopiero Peri.
U mnie Sommer na drugim, ten De Gea, no jak ciągle ma czyste konto. Przez te 3 sezony zawsze on był. Możesz pokazać, z kim odpadłeś w pucharze, bo już wiemy, że Alvin no nie wygrał.
No tak, Coppa Italia przegrałem z Napoli w finale. I Ligę Europy wygrało Porto. Ja odpadłem z... Jezus, naprawdę? Znowu w 1/8 odpadłem? Matko boska, ale to jest dramat.
Ja Coppa Italia wygrałem z Milanem 3-2, więc drugi mój strzał. A Ligę Europy. Co ciekawe, w fazie ligowej to byliśmy na 13 miejscu, więc nie poszło. Graliśmy w playoffach, tam pokonaliśmy Steaua Bukareszt. W 1/8 pokonaliśmy Ferencvaros. W ćwierćfinale pokonaliśmy Romę. W półfinale pokonaliśmy Fenerbahce i w finale zmierzyłem się z Lyonem i zgadnij, co się wydarzyło.
Wygrałeś finał? Nie wiem, niemożliwe.
Nie, przegrałem 2-1. To się nie udało, <laughs> nie udało.
Wiem, że robimy jakieś te posrane transfery na sam koniec, ale kurde, ja bym chciał zostawić Davida, bo on jest tutaj taką moją iskierką w tym wszystkim.
To ja mam dwa strzały, ty masz jeden. I też ważna zasada, teraz możemy korzystać z każdej narodowości, jaką chcemy, bo teraz walczymy o Ligę Mistrzów. Więc ja przemieszam skład, ty przemieszasz skład. No ja bym nie chciał stracić tego Kvaratskhelia. To może ja zacznę jako, że mam dwa strzały, co?
Dawaj.
Ci strzelę w prawego napastnika. Czuję, że mam to, czuję, że to mam.
Mi się po prostu nie chce, naprawdę. I nie zmieniasz.
Nie, nie, nie.
To dobrze, bo to Perin.
Serio?
Tak. Dobra, ja ci pójdę. Prawy środkowy pomocnik.
Mogę ci zaproponować bramkarza.
Nie, to jednak lewa obrona. Mhm.
Brzydko.
Ja cię proszę o zmianę i to jest Kvaratskhelia.
<laughs> Jest, dobrze. No dobra, ja się nie cieszę, bo jeszcze mi możesz Kvaratskhelia wystrzelić.
A, no tak, no właśnie. To ja, moim ostatnim strzałem w tym odcinku będzie lewy napastnik.
Klasycznie zapytam.
To ja zmienię. Ja zmienię na lewego obrońcę.
I już to jest twój ostateczny strzał.
Tak, tak, nie bawmy się.
No to zmieniłem Gonzaleza na Pacho, więc to nie był najlepszy wybór, ale myślę, że mogło być gorzej, bo...
Na pewno ty więcej zyskałeś na tym strzelaniu. Mamy 400 milionów, możemy brać z każdej narodowości, ale ligę losujemy jak zawsze. To wylosuję dla ciebie klasycznie na początku. Tym chyba będzie Premier League albo Bundesliga. Premier League.
Okej, dobra, odkutka.
To teraz ja.
Nie Premier League, bo ja chcę mieć jakąś szansę jednak.
O nie, tylko nie Ligę. Nie, dobra, Liga jest w porządku. Zobaczymy, jak te składy się pozmieniają, bo się pozmieniają na pewno bardzo dużo. Ostateczny sezon, pomimo że mam więcej punktów od Alwina, ale to jest o wszystko. To jest o Ligę Mistrzów. Jak on wygra, to wygrywa cały odcinek. Ale co do transferów, to zacznij.
Kurczę, a możemy jeszcze <laughs> dać sobie chwilę? Bo właśnie mi się przypomniało, że ja się Perina pozbyłem, ty.
<laughs> No to jest kluczowe, myślę, że... To ja w sumie powiem o moich transferach.
Dawaj.
Kupiłem Vinicius Junior 90 overalla za 171,5 miliona. Kupiłem jeszcze Alvareza na napad za Vlahovicia. Myślałem o Lewandowskim, ale ten Lewandowski na symulacjach ciężko z nim. I ostatni zawodnik Valverde za 120 milionów. Zostało mi tam jeszcze trochę, ale już nie chciałem szukać zawodnika na siłę, który i tak by nie wzmocnił składu.
No to u mnie jest tak, pójdziemy od samego dołu. Najpierw na brameczkę wejdzie pan Nick Pope, 82, on tam kosztował 15 baniek. Potem w obronie, no Virgil van Dijk, no to było raczej całkiem oczywiste, że musimy tutaj obronę wzmocnić. Następnie Rodri na środek pola, potem jeszcze oczywiście Salah, który jest absolutnym dzikiem. No i atak Isak z Newcastle.
Kurde, ale tych transferów nakupiłeś, no.
No się zmieściło idealnie.
No i zobaczymy, kto wygra Ligę Mistrzów. Teraz naprawdę myślę, że szanse są bardzo wyrównane. Już jesteś przed pierwszym meczem.
Tak jest.
3, 4. Ja wygrałem 3-1 Çalhanoğlu i Zergowa.
A ja 3-0, czyste konto.
Że to faza ligowa, to powinno pójść.
Powinno na luzie, myślę.
Teraz mamy Lipsk.
3, 2, 1. Czyste konto, please. Oj, 2-2 i Salah karnego nie trafia i w 86 tracę punkt.
U mnie 3-1 wygrałem Vinicius z Hat-trickiem.
Niedobrze, nie można gubić punktów ze Stuttgartem.
Powinno być łatwo, ale możemy się zaskoczyć, więc 3, 2, 1, 4-2. Wygrałem.
Kurde, no remis! No nie, no ze Stuttgartem nie można punktów gubić, ty.
U mnie Çalhanoğlu z hat-trickiem, <laughs> powiem tyle.
Lille.
Tak naprawdę teraz możemy się potykać, ale później w fazie pucharowej to nie ma szans.
3, 2, 1. Przegrałem z Lille. Ej, co jest?
Jak ty nie wyjdziesz, to wyjdzie fatalnie.
Ej, oni mieli dwa strzały, jedną okazję, Juventus miał 8 strzałów i 6. Nie, no panowie.
Ja wygrałem, ja wygrałem. Alvarez dwie bramki.
Co my mamy teraz? Aston Villa, o fuck.
To na którym miejscu jesteś?
20.
Okej, dobra, bo ja na czwartym. 3, 4, czuję remis teraz. Nie, wygrałem znowu.
Przegrałem z Aston Villą. Ja. No, i Salah znowu karnego nie trafia.
Ten Salah to ci nic dobrego nie przyniósł.
Ja pierdzielę, teraz jest City, dobra.
3, 4.
3-0 City.
Wygrałem. Çalhanoğlu, Vinicius. No ty to walczysz do końca chyba o wyjście.
Nie no, tutaj mi trolują tę rozgrywkę.
Te dwa mecze.
Klub Bruż.
Klub Bruż.
3, 2, 1.
Dobra.
Panowie, proszę, proszę, jest!
Wygrałem 2-0.
Wracamy na odpowiednie tory póki co, zobaczymy, jak będzie dalej.
Tak mi się wydaje.
Benfica była ostatnia chyba. Jestem na 14, więc no nie powinno być tragedii, no ale zobaczymy.
No. 3, 4, remis.
Przegrałem z Benficą 2-0.
No ale chyba wyszedłeś, <laughs> mam nadzieję.
Wyszedłem i gram z PSG pierwszy mecz, no przecież po raz.
Brzydko.
<laughs> To ja poczekam, bo ja chyba gram od razu w 1/8.
Dobra, szybka symulacja. 3-1 w dupę.
Jeszcze raz.
Co zawiodło tutaj w tym momencie? Ja naprawdę, wydawało mi się, że ustawiłem idealnie.
No nie wiem, nie wiem.
Może się uda wrócić. 2-0 w dupę, dobra. Dzięki za walkę.
Znamy zwycięzcę tego odcinka, ale ja jeszcze spróbuję oczywiście wygrać tą Ligę Mistrzów dla wszystkich kibiców Juventusu. Z Bayernem pierwszy mecz, oby się udało. Oj, oj, oj.
Ale 1-0, tylko da się wrócić, nie?
No nawet nie miałem okazji osłabić tego Bayernu. Czy się teraz zakończy ten odcinek? No kurde, te karne, nie wierzę.
Ja i Hakimi. <laughs> Nikt Ligi Mistrzów nie wygra, Boże. Tu sam nie można wygrać Ligi Mistrzów, no przykro mi, to jest już dobitnie potwierdzone.
Myślałem, że tutaj będziemy walczyć do samego finału, a my odpadamy w 1/8 i w playoffach.
Yeah.
Mamy zwycięzcę, udało mi się wygrać. Możecie zobaczyć ten film właśnie teraz. No i zapraszam do Alwina, bo tam niezwykłe materiały bym powiedział.
Tak, będzie świetna zabawa.
Bo...